Witajcie serdecznie w piątym odcinku z plasterkiem. Powiem Wam, że paczka jest bardzo, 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 bardzo ciekawa. Bo chyba do tej pory wpadło siedemdziesiąt złotych, co naprawdę jest mało. No ale tutaj pewnie powpada. Ale nawet jakby wpadła pięćdziesiątka, to już mamy sto dwadzieścia. Tych wygranych musi być więcej. Więc zobaczymy. Zdrapka z numerem ósmym. Ja już chyba ze trzy razy w ósemce miałam pięćdziesiątkę. Złoto, safe, plaster, bank, ul, korona, drzewo, gwiazda. Gwiazda, ilościowo jest mało wygranych, podkowa. Plaster, plaster, skrzynka, safe, plik i moneta. Jest bardzo mało wygranych, więc ja nie wiem, co tu wymyślili. Gwiazda, bank, moneta, koniczyna, korona, tęcza, tęcza i diament, portfel, portfel i portfel jest wygrana. I tu jest jabłko, a tu no nie, zobaczcie, jest piątka. Kolejny zwrot. Ach, oho, z tymi zwrotami. Zdrapka z numerem siódmym. Sprawdzimy, czy nie ma pszczoły. Są banany. A mamy safe, skrzynia, diament, plaster, plik, drzewo, tęcza, tęcza, portfel i koniczyna. Portfel, korona, safe, tęcza i złoto. Kwiaty, ul, gwiazda, korona, kwiaty, plaster, złoto, safe, portfel i tu jest O, O i coś i będzie pusto, O i I. Dziewiątka. Jest truskawka w bonusie, a tu drzewko, bank, korona, kwiaty, ul. No ciekawa jestem, koniczyna, plaster, ul, koniczyna, korona, złoto, plaster, portfel, złoto, tęcza i safe, tęcza, moneta, tęcza, portfel i korona, safe, safe, portfel, plaster, koniczyna, moneta, pusto. Zdrapka z numerem dziewiątym pusta. D Z. O tak, za ciosem weźmy dziesiątkę.
Bank, podkowa, kwiaty, kwiaty, kwiaty. Gra druga wygrana. Safe, plik, tęcza, plaster, bank, safe, plik, drzewo, ul, koniczyna, tęcza, złoto, ul, portfel, safe, portfel i portfel jest druga wygrana. Korona i plik i tu, tu się nie chce zdrapać cytryna, a tu szalone pięć i, i szalone pięć, bo ja odkryłam B, która jest na dychę. Dziękuję. Lotto szalone. Zdrapka z numerem drugim. Sobie paznokcia nadrypałam. W bonusie gruszka, a tu plik i gwiazda. Moneta, ul, ul, koniczyna. Diament, diament, gwiazda i diament. Gra trzecia wygrana. Kwiaty, portfel, safe, portfel, plaster i korona. No, zobaczymy. Drzewo, bank, koniczyna, portfel, skrzynia, skrzynia i skrzynia. Druga gra wygrana. Złoto i plik. Tu mamy pięć i tu będzie dziesięć. Tak, czyli jest piętnaście. D jest na piętnaście złotych. Zdrapka z numerem pierwszym. Nie było pięćdziesiątki. Jedna dwudziestka piątka. No co to jest? Koniczyna. Uuu, a asystent weźmiesz, pójdziesz po drapak? Nie, ja coś tu mam jeszcze. Kwiaty, moneta, kwiaty, bank. Plik, plik, skrzynia, gwiazda i moneta. Tęcza, kwiaty, koniczyna, plaster, podkowa, portfel, skrzynia, diament, podkowa, korona, drzewko, złoto, diament, korona i arbuz, czyli tu pusto. Ja jeszcze patrzę, tak spojrzę, bo słuchajcie, to jest już tyle zdrapałam tych zdrapek, że ja Chcę zobaczyć, czy na pewno pusto, bo Z N. Bo też, też i nerwa mam na tą zdrapkę. Tak ogólnie na lotto, jak robi wygrane, a nie na to, że Natalka mi ją wysłała, bo to jest mówię wygrana, bank, bank i ul. Kwiaty, korona, kwiaty i kwiaty, czyli gra. Trzeci, e, druga wygrana, skrzynia, skrzynia, safe, drzewo i plik. Tęcza, diament, skrzynia, ul, tęcza i moneta. Gwiazda, diament, plaster, korona, ul, drzewo, drzewo i diament, plik, koniczyna. Tu są banany, a pod kwiatami jest dyszka. Zostały trzy zdrapki do końca. W bonusie gruszka i lecimy. Tęcza, gwiazda. Drzewo, podkowa, podkowa i safe. Tęcza, złoto, korona, bank, diament, korona, moneta, skrzynia, drzewo, podkowa, bank, portfel, plaster, skrzynia, plik, plik i gwiazda, plaster, plaster i portfel, czyli czwórka pusta, W, W N. Dwie do końca. Zdrapka z numerem piątym. Drzewo, ul, bank, bank, drzewo, ul, złoto, portfel, diament, diament i plaster, skrzynia, gwiazda, bank, złoto, skrzynia i tęcza, koniczyna, diament, koniczyna, złoto i korona, moneta, safe, kwiaty, portfel, plaster w bonusie, banany. I została szóstka. Ostatnia zdrapka. Bardzo słaby wynik jest.
I ilościowo wygranych, i jakościowy. Tęcza, safe. Plik, diament, kwiaty, skrzynia, drzewko, portfel, złoto, plik, drzewko, bank, bank, kwiaty i plaster, złoto, portfel, plik, kwiaty, tęcza, skrzynia, plaster, port, złoto, podkowa i cytryna. Kochani, co ja Wam powiem? Podsumowując całą paczkę, wpadło. Już zaraz Wam powiem, ile wygranych. Słabiutka paczka, bardzo słaba, ale to jest moja wygrana, więc jakby abstrahujmy od tego. Tu mamy dyszkę. Tu mamy dwadzieścia pięć. A w ogóle ile zdrapek wygrało? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, trzynaście. Czyli ilościowo nie jest źle. Bo powiedziałam, że jest źle, ale nie jest źle ilościowo, ale jakościowo jest makabra. Dobrze, tutaj było piętnaście, dyszka, piątka, piątka, dyszka, piątka, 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 paczka zwrotów, piątka, dyszka i pszczółka. Słuchajcie, kwotowo to wygląda tak. W zdrapce trzydziestej trafiła się pszczoła dwadzieścia pięć złotych i trafiły się trzy dziesiątki w zdrapkach dziesięć, trzy i trzynaście. To jest trzy zwroty, trzy dziesiątki to jest trzydzieści i dwadzieścia pięć to jest pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć. I w dwójce się trafiło piętnaście, to jest siedemdziesiąt, kochani, siedemdziesiąt. Zwrotów się trafiło dwa, cztery, sześć, osiem. To jest czterdzieści, kochani. czterdzieści plus siedemdziesiąt to jest sto dziesięć.
sto dziesięć plus jest tylko jedna pszczółka w zdrapce trzydziestej. Mówię, trzy dziesiątki, jedna piętnastka i gromada piątek. Ale ja jeszcze raz bardzo dziękuję Natalce za te sto dziesięć złotych. Ja jeszcze posprawdzam to zdrapki, ale to, to jest możliwe, bo z trzynaście wygranych. Za te sto dziesięć złotych, kochani, zrobię pewnie dwa miksy po pięćdziesiąt pięć. No i później będziemy tak już pewnie po jednym miksie robić yy, takim zdrapkowym yy, do wykończenia jakby kwoty od Natalki. Tak sobie to wymyśliłam. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego. Pa, pa, pa!